Uroczystość Bożego Narodzenia to jeden z niewielu tak pięknych, tak uroczystych dni w ciągu roku. To wyjątkowy czas, kiedy wspominamy tę godzinę przyjścia Syna Człowieczego, Syna Bożego na świat. Biegniemy dziś do Betlejem. Biegniemy przez czas i przestrzeń. Biegniemy, by stanąć przed nowonarodzonym w postawie uwielbienia i dziękczynienia za to, że przyszedł, za to, że stał się jednym z nas, za to, że przyjął ludzką naturę. To jest wyjątkowe wydarzenie w dziejach świata. Bóg stał się człowiekiem. Bóg wszedł w nasze człowieczeństwo. Bóg jest tak bliski nam. Wyjątkowe, najważniejsze wydarzenie w dziejach świata. My bardzo często bóstwo i człowieczeństwo stawiamy obok siebie, zapominając o tym, że bóstwo i człowieczeństwo ma swoje pochodzenie, wypływa z jednego źródła. Patrząc na świadectwo wiary, przyjmujemy, że Chrystus jest prawdziwym człowiekiem. Dzisiaj w uroczystość Bożego Narodzenia patrzymy również na dwóch bardzo <clears throat> ważnych świadków Bożego Narodzenia. Pierwszym z nich jest Maryja, pokorna służebnica Pańska, ta, która wydała na świat Syna Bożego, Mesjasza. Drugim świadkiem Bożego Narodzenia jest święty Józef. I zarówno od Maryi, jak i od świętego Józefa możemy uczyć się postawy wyjątkowej pokory, przyjęcia bardzo trudnej Bożej woli i pokornego realizowania tej Bożej woli w życiu. Dwóch wielkich świadków Bożego Narodzenia. Ten czas, który przeżywamy, powinniśmy przeżywać ten czas w postawie uwielbienia, w postawie wdzięczności, ale też radości. To, co jest wyjątkowe w świętach Bożego Narodzenia, To ten fakt, że są to święta porozumienia. I to porozumienie zawdzięczamy właśnie przyjściu Chrystusa na świat. Przez Chrystusa ma miejsce, nastąpiło to porozumienie między bóstwem a człowieczeństwem. I patrząc na różne wydarzenia w dziejach świata, patrząc na taki kontekst historyczny, przyglądając się różnym konfliktom, które na przestrzeni wieków miały miejsce, konfliktom zbrojnym, możemy zobaczyć, dostrzec, że właśnie w okresie świąt Bożego Narodzenia, w Wigilię, w uroczystość Bożego Narodzenia zawieszano broń, zasiadano wspólnie do stołu, kolędowano. Porozumienie, następowało porozumienie. I dzisiaj myślę, że również w wielu rodzinach, naszych jakichś małych społecznościach doświadczamy tej wzajemnej życzliwości, porozumienia w tym okresie świąt Bożego Narodzenia. Tylko problem polega na tym, że ciężko jest nam to przełożyć na wszystkie pozostałe dni. Wyjątkowy czas, czas świąteczny, czas pełen radości. To jest taki okres, kiedy też powinniśmy uświadomić sobie, że wszystko możemy, że wszystko jest możliwe. Jesteśmy w stanie przezwyciężyć wszystkie nasze trudności, bo Chrystus przyszedł, bo Chrystus jest z nami, jest obecny wśród nas. Niech ten czas świąteczny to będzie czas przepełniony miłością, pokojem, wzajemną życzliwością i właśnie porozumieniem, które jest kluczem, które jest najważniejsze w tym czasie świątecznym, w tej uroczystości Bożego Narodzenia. I życzmy sobie, byśmy ten pokój, miłość, wzajemną życzliwość potrafili przedłużyć i przenieść na wszystkie inne następne dni, abyśmy nie zamykali się w tym tylko do tego czasu świątecznego, uroczystości Bożego Narodzenia, ale byśmy potrafili właśnie miłość, pokój, wzajemną życzliwość, zrozumienie przenieść na wszystkie pozostałe dni. Tego sobie życzmy. Wszystkiego dobrego, błogosławionych świąt Bożego Narodzenia.